Ach, dopiero teraz się nagrywa. <laughs> No to pokazuje statko kogut z całą swoją ferajną, harem. Się śmieję, że to harem jego, bo naprawdę całe statko kur schodzi z tym kogutem. On natomiast je też chroni, ten kogut chroni przed tym białym i takim jeszcze rudym. O, cały harem teraz przy wodopoju. Zobaczymy, co się zadzieje, bo tu kaczki gnają. Knaczki jedna za drugą. No i się napiją kurki i tak krążą kaczuchy i kurki w tą i z powrotem. <laughs> Uwielbiam patrzeć na te zwierzęta, naprawdę, to jest taka radość. Ja sama wyszłam, siedzę na ławce i będę robić etui na laptopa na szydełku z koszulek, bo nie mogę wysiedzieć w domu. Co tylko mogę, to wychodzę i chociażby siedzę, chociażby coś tam, cokolwiek, cokolwiek. No nic, i ta słodka bieguska, ojej, i cała reszta za nią. <laughs> Super. No nic, tym pozytywnym akcentem. Jeszcze tam są, tam właśnie ta huśtawka, na której sobie siedzę. O, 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 i jeden biegusek. No nic, cudowności, pa.